Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Matematyka, egzamin ósmoklasisty 2023, zadanie 19. Z pięciu prostopadłościennych klocków o jednakowych wymiarach ułożono figurę. Kształt i wybrane wymiary tej figury przedstawiono na rysunku. Oblicz objętość jednego klocka, zapisz obliczenia. No dobrze, przyjrzyjmy się naszej figurze. Wiemy, że jest zbudowana z pięciu takich samych klocków, czyli tutaj należy zwrócić uwagę, że wysokość każdego klocka na pewno będzie miała 5 cm. No i dodatkowo mamy podane jakieś długości. Teraz tutaj trzeba oznaczyć sobie na tym rysunku długości i szerokości tych klocków, czyli tu długość dajmy literką B, szerokość oznaczmy literką A i po drugiej stronie długość oznaczmy B i szerokość A. Wiemy, że one są takie same, więc wolno nam tymi samymi oznaczeniami pozaznaczać długości tych klocków. Teraz skorzystamy sobie z tych informacji zawartych na rysunku. Czyli najpierw tutaj. Ten odcinek ma 23 cm, czyli mogę zapisać, że 2a dodać b jest równe 23 cm. Drugie równanie mamy z drugiej strony rysunku, czyli a dodać b jest równe 20,5 cm. No i takie dwa równania sobie zapisujemy. Czyli 2a plus b jest równe 23 cm i drugie równanie a plus b jest równe 20,5 cm. No i teraz z tych dwóch równań wyznaczymy sobie którąkolwiek ze zmiennych, albo a, albo b. Ja wyznaczę b w obydwu równaniach, czyli najpierw przerzucam w tym równaniu 2a na prawą stronę tego równania, czyli od obu stron równania odejmujemy wyrażenie 2a. Po lewej stronie zostanie nam b, a po stronie prawej 23 odjąć 2a. Tę samą zmienną wyznaczam w drugim równaniu, czyli pozbywamy się zmiennej a, zatem od obu stron równania odejmujemy a, stąd po lewej stronie zostaje nam b, a po stronie prawej 20,5 minus a. No i teraz zobaczmy, mamy dwa równania opisujące wyrażenie b, czyli długość znajdującą się w tym miejscu. Wolno nam teraz przyrównać prawe strony tych równań do siebie, ponieważ opisują tą samą zmienną. Zatem powstaje równanie 23 minus 2a jest równe 20,5 minus a. No i w tym równaniu widzimy, że mamy już jedną zmienną, zmienną a i ją sobie w tym równaniu wyznaczymy. Czyli najpierw minus 2a przerzucam na prawą stronę równania, czyli do obu stron równania dodajemy 2a.
Po lewej stronie zostanie nam 23, a po stronie prawej 20,5 przepisujemy, natomiast minus a plus 2a to plus 1a. Teraz gubimy 20,5, czyli od obu stron równania odejmuję 20,5 i zacznę to równanie od strony prawej, czyli a jest równe 23 odjąć 20,5 to 2,5. No i już mamy długość A naszego klocka. Teraz wyznaczymy sobie długość B naszego klocka, czyli wystarczy sobie teraz wybrać którekolwiek z tych dwóch równań. No i do tego równania wstawić za A 2,5. Ja sobie wybiorę to równanie, zatem przepisuję je i za A wstawiamy do niego 2,5, czyli B jest równe 20,5 minus 2,5, czyli B jest równe 18. No i teraz popatrzmy, już wiemy, że tu mamy 5, tu mamy 2,5, a tu mamy 18. No i mamy znaleźć objętość tego prostopadłościanu. Czyli korzystamy sobie ze wzoru na objętość, zatem pomnożymy w podstawie najpierw dwa boki, czyli 5 razy 2,5 i wszystko jeszcze razy wysokość naszego pudełka, czyli 18 centymetrów. 2,5 razy 18 razy 5 daje nam 225 centymetrów sześciennych. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.